Cześć widzowie, z tej strony Fornaitowiec. Dzisiaj gramy turniej na snajpy, tak? Dobra, dawaj, zaczynamy!
Dawaj.
Gdzie typ jest? Gdzie typ jest? Pewnie typ jest na samym dole, nie?
Na samej górze. No dawaj.
Na razie się nie wychylasz.
Dobra.
A!
O, w końcu cię, w końcu cię widzę. Uuu!
Nie, typ ma... A, ja wiem, jaką typ ma, dobra. Nie wziąłem swojej ulubionej snajperki, okej?
O! Ej, szaman, jak to widziałeś, to <laughs> zostaw lajka.
Dobra, dobra. I zostaw suba oczywiście, nie? Wy też, wy też. Idealnie do swojego boksa trafię.
O. No, obok, ale okej.
No ej!
Co?
Nic, nic.
Dawaj.
Dobra. Muszę to zrobić, widzowie. Dobra. Typ się nabrał. Nie! Nie! Nienawidzę tego! Kurczę. Jakiś...
Ta snajpa chyba jest najlepsza, chyba na razie, w tym sezonie.
Dobra. Czy lepsza, czy nie? I tak przegrasz. Dobra. Yo. Tak się to robi.
No co to jest? No, zamiast ciebie szczelić, to...
Dobra. Nie! Nie! O nie! Teraz przesadziłeś.
Co?
Teraz przesadziłeś. Widzowie. Widzowie, o nie. Teraz przesadził. Bierzemy. Snajpę w dłoń.
No nie, spadłem!
A dobrze ci tak.
Nie. Dobra.
sto dwadzieścia jeden dead.
Nadrobi się...
Fajta ma.
Nadrobi się... Nadrobi się to jakoś.
Tak! Koswa M N P L, widzowie.
Trzy jeden.
A zaraz kod Fortnite'owiec.
Trzy jeden. Trzy jeden. Dobra, sobie polecę tutaj do mojej budowli. Aha, dobra.
Dobra. Widzowie. Kurczę, poleciał już.
No, widzowie. Kurczę. Dobra, ostatnie dwie rundki. Obym chociaż jedną wygrał. Obym jedną.
<laughs> A już wygrałeś jedną na razie. O, cześć.
Na bliskie snajpy też można.
O. Dobra, dawaj, wychyl się. No prawie nie. No nie.
Kurczę, dostałem coś.
Widać cię, wiesz o tym.
Wiem.
Wiesz, że ja mam cię na celowniku.
Nie! On... Nie, jaką ty masz snajpę? Jaką ty masz snajpę?
No, z, z tego sezonu.
Sokoloko?
Tak.
Co nie odzywaj się do mnie.
Po prostu jestem na tą snajpę dobry.
Dobry. Dobra, on ma po prostu A i ma życie, nie?
No.
Wiedziałem. O ty.
Moja kitka mi wystaje.
Jest. Dobra, widzowie.
O!
Dobra, dzięki za dziś. Nara.